W 1949 roku do 1953 roku miało miejsce tak zwane przebudzenie na Hebrydach. I teraz tak, czym się charakteryzowało to przebudzenie? Pokazuję i objaśniam. Pokazuję i objaśniam. Charakteryzowało się tym, że ludzie się nawracali. Powiem wam pewne ciekawostki, ale poniżej wstawiam w informacjach do tego filmiku, wstawiam PDF, żebyście sami to sobie poczytali, bo to jest mega ciekawe, nie? Zwłaszcza jak ktoś lubi przebudzenia, interesuje się tym, to to jest mega interesujące. Takie ciekawe kwestie są następujące. Zobaczcie. Dwie babcie, ponad 80 lat. Chyba obie były niewidome, z tego co pamiętam, ale najwyżej mnie poprawicie, ale tak mi się wydaje. Modliły się o nawrócenie, aby młodzi ludzie przychodzili tam do kościoła. Nie było generalnie młodych ludzi w kościele, nie? I te dwie babcie się modliły o to, aby więcej i więcej ludzi przychodziło do tego kościoła, nie? Oczywiście nie mówię tutaj o kościele katolickim, czymś takim, tam było biblijne chrześcijaństwo, nie? I jedna z tych babci miała wizję, że kościół będzie wypełniony. Ok? I młodzi ludzie zaczęli się nawracać. Nawet tam była taka obecność Ducha Świętego, że często gęsto ludzie gdzieś tam byli na imprezach i tak dalej. I tam odczuwali obecność Ducha Świętego i przychodzili tam do kościoła. Nawet nikt im nie musiał <laughs> głosić Ewangelii albo namawiać ich, nie? Żeby przyszli do kościoła. Duch Święty sam ich poprowadził i oni tam poszli, wyobraźcie sobie.
Efekt wylania Ducha Świętego, efekt tego, że ludzie się modlili, tak? Też chcieli, aby inni się nawracali. A zaczęło się od tych dwóch babci, nie? To jest interesujące. Ponad 80 lat i mówię, chyba obydwie były niewidome. A może jedna z nich, nie pamiętam, tak? Ale o, i co do tego, co do bycia niewidomym też. Jeżeli chodzi o choroby. Ciekawostka. Tam nie było, wyobraźcie sobie, ani uzdrowień, ani modlitwy na językach. Tam głównie chodziło o to, aby ludzie się nawracali i oni płakali, ludzie młodzi przychodzili, nawracali się, płakali, pokutowali za swoje grzechy. To było naprawdę niesamowite, słuchajcie. Wiecie? Tam nie przychodzili, Boże, co Ty mi możesz dać? Tam przychodzili i mówili, Boże, czy jest dla mnie miłosierdzie? W ten sposób oni podchodzili do tego, tak? A nie w taki sposób, że tylko by brali, nie? Że daj mi Boże dary, daj mi Boże uzdrowienie i tak dalej. To nie o to tam chodziło, słuchajcie. To chodziło o to, czy oni mieli szansę w ogóle na nawrócenie. Poczytajcie sobie w tej takiej, ale to nie jest książka, ale można powiedzieć, że to było coś takiego, to było nagrane przez Duncan Campbell, nie? I generalnie pokazuję moim rodzicom, że mogą iść, nie? Bo czekają na mnie, a ja sobie filmik nagrywam. Duncan Campbell wygłosił takie przemówienie. On mówił, żeby nie mówić, że to on zaczął to przebudzenie, nie? Bo to też nie było tak, że on to zaczął. Tylko właśnie bardziej już te dwie babcie, nie? Ale on właśnie... Coś tam miałem powiedzieć, a już zapomniałem. No ale mniejsza. Generalnie trzeba wiedzieć, że to nie zaczęło się od niego, on dopiero przyjechał później, nie? Więc tak to właśnie wygląda. Coś mi moi rodzice pokazują. Nie wiem, o co chodzi. Moment. Nie wiem, czy widzicie tam za mną. Moi rodzice mi to właśnie pokazywali. Tam są byki <laughs> ogólnie, słuchajcie. Tam nie możemy iść. Czekajcie. Dam zbliżenie. Widzicie? Te są akurat niebezpieczne. A to jest wolna przestrzeń, nie? A my tu sobie siedzimy, więc lepiej, abyśmy tam nie szli. I pójdziemy jakąś okrężną drogą, ok?
Więc tak, nie było generalnie uzdrowień, nie było modlitwy na językach. Była świętość, był fokus na świętości, a nie na tym, co Ty mi możesz, Panie Boże, dać. To ludzi w tamtym momencie nie interesowało. Oni tylko chcieli pokutować. Wiecie, tam była taka świętość, że pamiętam, jak taka pani składała świadectwo, Mary Peckham, jakoś tak, i ona mówiła, że była taką zbuntowaną nastolatką, mieszkała w jakimś większym mieście, chyba, a nie, jechała do większego miasta, aby tam się uczyć i potem tam się jakoś zbuntowała, nie, coś takiego było. I nawet jak jej mama, która już była wcześniej na tym przebudzeniu, modliła się za nią i zobaczyła, że ta Mary słucha jakiejś rozrywkowej muzyki, takiej szkockiej, wiecie, grają tam na dudach, nic tam generalnie nie było jakiegoś szatańskiego, to ona zabraniała i mówiła, żeby nie czynić z jej domu synagogi szatana, <laughs> wiecie. A to nie była jakaś szatańska muzyka, tak jak mówię, coś tam na dudach szkockich grali, taka typowa szkocka muzyka, nie? To ona nie jest jakaś demoniczna, normalne tam instrumenty są. A chodzi o to, że typowa rozrywkowa nie była na chwałę Boga. A tam, jak było to przebudzenie, to oni głównie skupiali się na tym, aby właśnie chwalić Boga, tak? Psalmy, jakie tam śpiewali, to było jakby chór aniołów śpiewał, wiecie? To było coś niesamowitego też. Sam tego nie słyszałem, no bo wiadomo, to nie jest nagrane, jak miało miejsce tak dawno temu, nie? Chociaż niedługo po II wojnie światowej, więc to nie było jakoś setki lat temu, nie? Czy coś. Ale jednak nie ma tego nagranego. A tutaj niesamowity widok. Deszcz pada, ale jest niesamowicie. Tutaj tak ciągle jest. Tak ma być. Pokazuję i objaśniam. No i to by było na tyle, nie? Poczytajcie sobie tego PDF-a i tam zobaczycie więcej informacji na temat przebudzenia. Ja osobiście, jak widzę dzisiejsze przebudzenia, że owszem, tam są uzdrowienia, tam niby modlitwa na językach, nie, i tak dalej, ale często w tym wszystkim nie ma pokuty. A wiecie, jak tam było? Ten Duncan Campbell opowiadał, że tam jak ktoś był nawrócony to już był nawrócony na amen. Już jeździł gdzieś tam na misję i do końca był nawrócony, wiecie? W sensie to tam były takie radykalne nawrócenia, że człowiek po takim doświadczeniu, jakie tam miał, nie chciał się odwracać od Boga, ok? Jeszcze jedną ciekawą rzecz wam powiem, bo okej, jestem tutaj, też myślałem, aby nagrać z tego miejsca, tam Barwas to się nazywało, nie? Ja tam byłem, tam blisko mieszkam w tej chwili, nie? Barwas. Barabasz, też się śmiejemy z moim tatą, bo ta druga nazwa taka jest, ta Barwas to chyba Galejska, ale nie jestem pewny. I też ciekawą kwestią jest to, że Leonard Ravenhill kiedyś opowiadał, jak mówi, byłem w Anglii, nie? I siedziałem na miejscu jakiegoś tam gościa, jakiegoś tam przebudzeniowca. O, tutaj jest, uwaga na byki, zobaczcie. Czekajcie. Widzicie? I one faktycznie tam były. <laughs> To jest numer, nie? Strzeż się byka. Okej. No i generalnie Leonard Ravenhill mówi, siedziałem na krześle tam jakiegoś przebudzeniowca, nie? Kogoś, kogo on szanował bardzo, nie? Ale mówi, to nie uczyniło mnie nim, wiecie? Ja tak sobie pomyślałem, okej, mógłbym nagrać z tego miejsca konkretnie, gdzie tam te przebudzenie było, nie? Z tego Barwas. To się ogólnie rozprzestrzeniło na całą wyspę Lewis i tak dalej, ale to nie jest tak, że jakbym poszedł do tego miejsca, nie? To nagle bym był jakoś bardziej namaszczony albo coś takiego. Każdy z nas musi o to zadbać, nie? Przebudzenie miało miejsce w tamtych latach. Świetnie, chwała Bogu. Warto o tym poczytać, posłuchać, ale to jest przeszłość, ok? Więc powinniśmy zadbać o to, żebyśmy mieli relację z Bogiem teraz, każdego dnia. Boża łaska odnawia się każdego dnia, ok? I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.